Dzieje się.
Tak, dzieje się.
Ale nasrane tutaj. Jest.
Ptaki zrobiły swoją rewolucję.
Mhm.
Ciuchy są chociaż posprzątane, bo nie ma ich tak.
Tu jakieś, zobacz, przyciski z radia, czy kondensatory, czy diody?
Wiatrak był, ktoś go rozdupczył, patrz, o.
A, przyciski z wiatraka. No tak.
Rozdupczony wiatrak.
Czyli tamto to są przyciski z wiatraka. I wózek z Lidla bez monety. <laughs> No.
Odpady. Wygląda, jakby był pusty. A nie, coś w nim jest. Jakieś akwarium chyba takie wielkie.
Jeju, jakieś takie dziwne.
No te akwarium takie wielkie.
No.
Oklejone, jakieś takie zasyfione. I ziemia z niego.
Karp zjedzony, akwarium poszło. <laughs> Rybki zjedli na święta.
Syf. No. Bajzel po prostu. Jakieś farby, donice, ciuchy, drzwi. Ciuchy są już jakieś paski. Ktoś to rozpruł.
Stare paski.
Ktoś to rozpruł i ten. Śmietnik połamany. Czajnik, nie?
Mhm.
Parasol. Noże ktoś dostał, na zestaw noży był. Widzisz?
Aha, no.
I tutaj jest zamknięte to i puste. Jeszcze ulotki w tym były z marketu.
Mhm.
Tam nawet jakieś coś jest na lampie. Co to jest?
A.
Doniczka chyba jakaś.
Albo ta, na... A no tak, w sumie doniczka to może być. Myślałem, że na babkę, ale chyba nie.
Tu znowu meble pewnie.
O, wali w oczy.
Tak.
Meble.
Meble. Łóżka, meble.
Nic ciekawego.
Do śmietników nie patrzymy, bo za dużo ludzi tu jest.
Mhm, mhm.
Nie zamierzam się. Się pcha komuś kotł płacze.
Ojoj. Ale sucha chyba była.
No.
Już osuszona.
Jest jakieś jedzenie?
To jest ten, do kanapek.
Co to kanapek?
No, toster.
A, toster. O, patrz, ile jest to starych gazet.
Ojeju, ojeju, ale stary.
Jezusic. Ale mega stare, patrz, to sobie jeszcze...
Już pożółkły.
To mogło być jeszcze z grubej komuny. Ja ich nie zobaczę teraz na tych, bo są za bardzo złożone, ale... Tak, grudzień 8-4.
O ja.
No, stare gazety poszły.
Nie chcesz ich zabrać?
No ja co ja będę z nimi robił?
Czemu poszły do zmieszanych, kurde, no.
Aj, zapytaj się kogoś. Toster stoi?
Mhm.
A, tostera to ja nie chcę. Widziałeś, po ile tostery były.
Mhm. Nowy kosztuje paręnaście już prawie złotych, niedługo chyba będzie kosztował.
Tu są drzwi.
Ech.
Chyba jakaś ława była, bo kawałek jest tylko.
Tak, rozwalona. Mhm.
Strasznie dużo szkła jest.
Mhm. To nie jest przestawione buty.
Trzepaczka do jajek analogowa.
O! No. A tu łycha. Drewniana. Mhm. Dawno nie widziałem.
Już jeden wielki.
Nic, nic. Pomidorek. Całkiem ładny.
I to samo, co tu leżało, to leży.
To leży. No. Tak, druga rundka.
I już jest coś znowu.
Druga rundka i doszło.
I coś doszło. Zabawka jakaś.
Zabawka i koszyk.
Kosz.
Zwykły taki.
Tak. Bo teraz się nie da ten. Nie da się tego nikomu dać. To jest jak jest, nie?
Mhm.
Nic nowego.
Wymontowane wszystko, tylko sama plastikowa rama.
Tak.
Chociaż dobrze, że do plastików trafiło.
Potrzymaj pokrywę. O, tu też poszły zabawki, widzisz? Jakieś wędkarskie rzeczy. Ujebana, o, stacja, ale działa, bez kabla.
O, znam ją. Miałem taką.
Bez kabla, ale upierdolona.
Mhm. Gdzieś na magazynie chyba jeszcze taka jest.
Brać ją?
Można wziąć. To jest taki termometrek lokalny.
Kolejna zabawka.
Mhm.
Upierdzielona. Poszło ogólnie trochę zabawek, wiesz?
Mhm.
To nie jest czasem grzałka akwariowa, taka ujebana?
Chyba tak.
No.
Dobra, tu nie ma żadnej elektroniki
Poza termometrem.
poza tym brudnym termometrem, który próbuje działać.
On będzie działał, bo ma jedną tą w środku swoją czujniczkę, a drugie jest na kablu.
Ty masz torbę.
Z chałką.
No wiem.
I pączkami.
To ja go wrzucę do swojej torby najwyżej, wiesz?
Daj go w kieszeni. Mhm. Mhm.
Bo nie będę na jedną rzecz, wiesz, wyciągał torby.
Postawię go sobie. Mhm. Postawię go sobie na fotowoltaice, będę miał temperaturę.
Mhm.
Przez jakiś czas przynajmniej.
Wiesz, on na pewno wystarczy dolutować kabel z czujką i będzie działał.
Tak, tak, tak. A ta czujka do niego to jest zwykła dioda krzemowa, wiesz?
No weź tą rękę, bo nie wiem, czy zamykać, czy nie. A ty ten, cały czas trzymasz rękę.
No, próbujesz zamknąć, ja cofam, a ty przestajesz zamykać, to pcham z powrotem. <laughs>
No właśnie, jakieś to dziwne takie.
Zniknął abażur.
Mhm.
Koszyk doszedł? Nie pamiętam go wcześniej.
Koszyk doszedł, bo chyba go nie było.
Mhm. Wyróżnia się. Taki żółty, ładny napis. Oj, Micha.